Okej, gościu, więc tak. Um, zareagujmy sobie szybko. Oczywiście, jeśli całość nie, nie widzicie na, na YouTubie, to znaczy, że jest na Rumble całość. Otóż Bąbel, wiecie, zmienił awatar, zrobił sobie stronkę, mm, może pokażę, która wygląda tak. Generalnie film to w teorii już miał być, no ale po odświeżeniu jest, że jeden dzień, jedna godzina, czyli że niby dopiero jutro film. Z jakiegoś powodu nie chce mi się odpalić Instagram, no ale generalnie na, tutaj na kompie, nie wiem, czy to kwestia V P N-a czy co, no ale generalnie Bąbel, <clears throat> wiadomo, zmienił opis, zmienił awatar i ogólnie odobserwował wszystkich, nie wiem ile osób miał obserwowanych, ale wiem, że ma jedną osobę w obserwowanych, Wardęgę. <laughs> Tak by the way, jeszcze raz przypomnę. Bąbel jest psychopatą, nie mówię to po to, żeby obrażać Bąbela, czy, czy nie wiem co mówię. Jeśli przeanalizujesz, jeśli weźmiesz pod uwagę, jeśli rozumiesz, co to znaczy, jeśli rozumiesz, <clears throat> kim jest psychopata, też trzeba oddzielić kobiecą psychopatię od męskiej, bo to też jest różnica, dlatego na przykład z racji tego, że takie testy różne zwykle to były robione na więźniach, z tego co kojarzę, a że mężczyźni są bardziej przemocowi, więc mm, kobieca psychopatia jest niedoszacowana, może być nawet pięć czy nawet i więcej, krotnie więcej obie, obiet psychopatek. Jaka jest różnica? <clears throat> No cóż, e, słabsza fizycznie, chętniej sięga po manipulację, mitomanię, że tak powiem, czyli takie e, werbalne mm, formy. Kobieta częściej będzie chciała zmanipulować cię, będzie cię, wiesz, żeby okłamać, żeby uzyskać coś, co chce. Bez skrupułów, niż brak empatii, powierzchowne emocje i tak dalej. Sądy rodzinne są świetnym przykładem tego, jak to właśnie kobiety takie wykorzystują system. Anyway, <clears throat> jeśli chodzi o Bąbela, psychopatia jest to wykorzystywanie ludzi do krótkoterminowych korzyści, nawet samego siebie. Zwróćcie uwagę, co robi Bąbel. Ja chyba... Zwróćcie uwagę na to z tym całym fejmem. Za każdym razem, jeśli ktoś gdzieś zaczyna być rozpoznawalny bardziej, gdzie trafia w jakiś viral, robi liczby, to wtedy Bąbel się uśmiecha, o bracia i w ogóle, chodź do fame. A jak tylko liczby spadają, to w ogóle on zapomina, że ktoś taki jest, nie wie, albo te jego takie, wiesz, ogarniemy to ogar. Albo nakręci się, nahypuje się na jakiś projekt krótkoterminowo, a po chwili już zapomina, już, już jest gdzie indziej, no nie? <clears throat> Jego jeszcze taka mitomania, próby manipulacji ludźmi, żeby samemu coś uzyskać. Taki człowiek nawet kosztem samego siebie, kosztem korzyści długoterminowych będzie z siebie wykorzystywał. <clears throat> Anyway, zobaczmy, co my tu mamy, jeśli chodzi o Gerwazego. To tak w skrócie, nie?
Ogromna awantura wokół Boxdela trwa w najlepsze. Od dwóch tygodni wszyscy czekają na odpowiedź ze strony influencera. Ten informuje, że właśnie
Ta. Nie, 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 sorry, jest dziewięćdziesiąt sześć procent. O, jest tutaj. dwieście, dwieście trzydzieści osiem osób, że obserwuje. Teraz obserwuję tylko jedną osobę, Waretęgę. Posty wszystkie też usunął, jak widać.
przestał być włodarzem Fame. A oprócz tego Smolasty odwołuje koncerty, jest mocno hejtowany w internecie i wstawia na profil zdjęcie ze szpitala. Kolejny założyciel poinformował, że odchodzi z kanału sportowego, a
Ono będę. O, że odchodzi. Lilith, na ziemię! No.
Rewo wyszedł z domu i zrobiliśmy podcast Zgrzyt na żywo z publiką.
Drzewo.
I to nie wszystko, o czym dzisiaj porozmawiamy, bo jak zwykle dzieje się bardzo dużo, ale nic się, drogi widzu, nie martw. Ja jestem Tomasz Andrzej Nokautowy i będę twoim przewodnikiem, wojownikiem, ogłuszaczem karpi.
No i weź. No, no, no.
Trzeba karpia ogłuszyć byłoby.
Po krótkim odpoczynku, który zrobiłem sobie po zwycięstwie na gali, zdarzyło tak, w tych miesiącach nie ma najlepszego czasu. Najpierw pochwalić, nieco później nie ma siły.
Jakoś mnie to średnio interesuje. To było, stare.
W trakcie tego całego męczenia odpocząć.
Nikogo to nie, nie, nikogo to nie obchodzi, nie, nie obchodzi, nie obchodzi, nie, nie obchodzi, nie obchodzi, nie obchodzi, nie obchodzi mnie, nie obchodzi mnie.
Prosił za końca września miałem za toru. Smolasty w baterii. Dziękuję za szczerą maszyny odek akcji odbiorców. Pozdrowie artysty.
Nie obchodzi mnie, nie obchodzi mnie, nie obchodzi mnie, nie obchodzi mnie.
Uwagę do tak przez Smolastego. W związku z tym myślę też, żeby
A jeśli on to zrobił dla beki, w sensie tutaj sobie w szpitalu po to, żeby teraz właśnie mu współczu-, współczuli i żeby zmniejszyć sobie ten hejt, wpadłeś na to chociażby, Gerwazy?
może nieco więcej transparentnego, to mógł spora część, którą należy Smol tego, czy bardziej szwankuje to fizyczne, czy może otwierał kanał Zero.
Bo równie dobrze mógł coś takiego zrobić. Nie interesuje mnie to.
Pozostała trójka włodarzy kanału sportowego zjednoczyła się przeciwko niemu i poinformowała, że zamierza kontynuować swój projekt dalej z jak największą
Tak. O, tak zaczęli, tak kontynuują, że jak troszkę zasięgi pospadały, kasa przestała się zgadzać na, w, na życie ponad stan, to raptem dobra, trzeba odejść, nie?
starannością. Jak się jednak okazało, do czasu, ponieważ szeregi kanału sportowego właśnie opuścił
No ten. Myślałem, że na, na koszulce ma bąbel.
kolejny z założycieli, Tomasz Smokowski. Kanał sportowy na oficjalnym Twitterze napisał: Smoku dziękujemy, dodając do tweeta fragment wypowiedzi założyciela, a także dodając na za
Ta, dodając i tak dalej. Pić nie potrafi.
zawsze jesteś częścią kanału sportowego. I co
Ona generalnie taki typowy Polak jest, ten mój pies. Ona nie potrafi pić, z tym, że ona wody nie potrafi pić.
ciekawe, komentarze w temacie odejścia Smokowskiego z kanału są dosyć mocno podzielone, choć większość
Podzielone. Wiadomo czemu, hajsy się nie zgadzają, dlatego tego odchodzi. No nie oszukujmy się.
ludzi zwraca uwagę na fakt,
Bo prawda jest taka, że tam pieniądze im robił Stanowski. Nie ma Stanowi-, Stanowskiego, nie ma tej krowy dojnej, nie ma tego robotnika, który na wszystkich robił, bo on, <clears throat> ich można porównać do robotników, którzy stoją i obserwują, jak młody robi.
iż pewien brak pasji i zapału do pracy był u tego pana szczególnie widoczny od dawna. Od kiedy pamiętam, to Smoku najmniej się angażował w ten projekt. Stanowski dobrze powiedział w nagraniu, jak odchodził, że jemu się nie chce.
Tak.
Perfekcyjnie zarobił swoje przy minimum wysiłku, a odchodzi, jak projekt się zawija. Samemu to się już robić nie chce, lepiej było, jak inni robili wyniki.
No. No oczywiście, no właśnie, robili inni, to było super, dokładnie.
I tak dalej, i tak dalej. A przewidywania internautów zmierzają w stronę wieszczenia upadku kanałowi sportowemu, sugerując scenariusz, w którym to Mateusz Borek zostanie sam na placu boju po tym, jak Mateusz Pol wyemigruje do kanału Zero.
Jechał.
Czy tak będzie? Zobaczymy. Na pewno wykluczenie
Czemu ma wy, wyemigrować do kanału Zero? Po kiego grzyba on tam ma się pchać? Po kiego grzyba Stanowski miałby go brać?
się kolejnej
No nie wiem, może jako pracownika, a nie jako wspólnika. <laughs> To trochę śmiesznie, nie?
osoby z szeregów kanału sportowego nie wróży dobrze dla projektu, którego wyświetlenia, co ciekawe, w ostatnich kilku miesiącach zaczęły delikatnie odbijać od dna, które osiągnęły po odejściu Stanowskiego. W najsłabszych miesiącach kanał sportowy nie przekraczał ośmiu milionów wyświetleń, notując nawet w kwietniu sześć i pół bańki. W czerwcu, lipcu i sierpniu natomiast kanał zanotował już bliżej dziewięciu milionów, a nawet zbliżył się do dziesięciu.
I tak to jest bardzo dużo.
Także choć wyniki nie są oszałamiające, to projekt powoli zdawał się wychodzić na prostą. A tu taki ząg. Zobaczymy, co w temacie dalej się wydarzy. Jeżeli chcecie
Ale ten chłop i tak, ja tam nic takiego nie robił. Nie widziałem, żeby to robił ciekawego.
tego nie przegapić, to koniecznie
Może dlatego, że ja w ogóle tego kanału nie oglądam, nie interesuje mnie.
zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. A jeżeli w
Mnie generalnie, jeśli coś interesowało związanego z tym kanałem, to miało to związek z Stanowskim, który nagrywał jakiś konkretny materiał, który miałem ochotę zobaczyć. A tak to w ogóle nie oglądałem tam nic, dosłownie nic.
tematyce sportu jesteśmy, to pragnę tylko przypomnieć, iż trwa aktualnie jesienny się wszystkim.
A mnie to nie obchodzi.
Sytuacja całkiem ciekawa. Na świecie nie o zrobieniu wspólnego oraz ale jak zje na poddaszu.
Nudy, nudy, nudy. Nudy, nie obchodzi mnie to.
Natomiast w minioną niedzielę mieliśmy
Nudy, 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 nikogo to nie obchodzi, nikogo to nie obchodzi.
nawet oświadczenie. Wiecie oczywiście na kanale.
Czy...
O, dobrze! Było bardzo
Jezu, jakie ża żałosne. <laughs> Oh my god. O, kurde, gościu. Ech. Żałosne, ty. Poniżej przeciętnej. To jest, widzisz? A! Zobacz, jak faceci mają jakie niskie standardy. Jakie niskie standardy. Niżej się nie da, widzisz? Wiesz czemu on ma tak niskie standardy? Bo na nic więcej go nie stać. A gdyby podniósł swoją wartość, myślisz, żeby spojrzał na coś? Nigdy w życiu. Nigdy w życiu. Sorry, taki klimat. Witamy w rzeczywistości.
milutko, zapis tego znajdziecie oczywiście na kanale Zgrzyt. Nagraliśmy mikrofony w bardzo dobrej jakości, więc tutaj to nagranie nie odstaje od normalnych podcastów. A my tymczasem przejdźmy do głównego dania dzisiejszego odcinka, czyli ogromnej afery z Boxdelem w roli głównej.
Tak. Okej.
Olbrzym nadszedł trzydziestego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w formie ogromnego filmu Sylwestra Wardęgi, czterdziestominutowego. No i w tym wideo usłyszeliśmy nie tylko rozszerzenie wielu dotychczasowych wątków, ale też pojawiło
Bardzo mi się podobało. Na, na, najlepsze w tym filmie e, Wardęgi jest to, jak on ten załatwił, żeby status pokrzywdzonego dostać, żeby mieć wgląd do akt. To jest fajne. E, ogólnie um, jeszcze wracając do Bąbela i jego bycia psychopatą. Ile razy, właśnie musicie mi pomóc znaleźć fragment gdzieś, czy to wypowiedź Wardęgi, czy to e, był Najtra, chyba to Wardęga mówi, że, że Bąbela nie, nie skanceluje się, że on nie zniknie z internetu, bo ludzie zapomną, bo wybaczą, bo on ma tam swój, jak on ma taki urok swój, że go się nie da nie lubić i tak dalej, bo tacy są psychopaci właśnie. Nawet jak wiesz, że ktoś jest psychopatą, nie jesteś w stanie oprzeć się jego urokowi, no o tak. Okej? Dlatego las, laski lecą na takich, no. Zobacz, nawet jego podejście do jego ex. Facet miałby wewnętrzne obrzydzenie, faceci są terytorialni, gdyby nawet jego była gdzieś tam coś, um, jakieś niebieskie strony, no. Nie chciał, no nie wiem, chciałbyś osobie, z którą gdzieś byłeś, raczej życzyć w miarę dobrze, no nie? A on tak, wiesz, <laughs> tak, brawo ty, że masz niebieską stronę. Ona niszczy sobie, sobie życie. Każda laska, każda, każda! Nie ma takiej, która by nie żałowała, żałuje takiej decyzji prędzej czy później. Rozumiesz jeden z drugim. Jedne wcześniej, drugie później, ale wszystkie żałują.
Hmm.
się kilka zupełnie nowych. Najmocniejsze konkrety to kolejne screeny obrzydliwych wiadomości wysyłanych przez Boxdela do czternastolatki, a także dalsze informacje na temat gróźb Boxdela kierowanych w stronę Wardęgi i tajemniczego człowieka o pseudonimie Kira, który to miał oferować, cytuję, uciszenie druida.
Tajemniczego. No nie taki tajemniczy, no.
Film Wardęgi był potężną bombą nuklearną, która wiele osób przekonała co do tego, że Boxdel jest bardzo fałszywą i złą osobą, a przytłaczająca większość
Nie był taki tajemniczy. No i nie, jest po prostu psychopatą, no.
rzeczy, o których mówił Sylwek, poparta została dowodami i nagraniami. Boxdel po tym filmie zniknął z internetu i
Jest psychopatą, a generalnie mówię, natrafiłem na materiał jednej baby, która ewidentnie jest psychopatką i prób- stara się uczyć inne kobiety na, na bycie psychopatką. Um, omówimy ten materiał, zrobimy też z tego film. Otóż tak w skrócie pobieżnie powiem. Laska generalnie stwierdza, że e, jeśli, że wiesz, że wiesz, że jesteś bardziej inteligentna od tego faceta, ale musisz udawać, że jesteś głupsza, żeby on poczuł się lepiej, bla, bla, bla. Generalnie zaraz powiem, będziemy oglądać, omawiać, to powiem bardziej szczegółowo. Więc musisz udawać, że jesteś głupsza, a później, a później chwilę później, kilka sekund później, o, ty nikogo nie udajesz. No jak nikogo nie udaje? Przed chwilą powiedziała, że nie, że, żeby udawała głupią. No tak nikogo nie udaje, udaje kimś, kim nie jest, no. I, i, i tam ga, i gada bzdury, że to nie jest manipulacja. Jak nie jest manipulacja? Mówi, jak manipul- uczy, jak manipulować facetem, nie? Ale to, żeby uzyskać to, co chce, ale to nie jest manipulacja. Psychopatka zwykła. To ta, co ma tutaj, powinna czwórkę zmienić na trójkę i byłoby trzysta cztery, ta z tatuażami. Już, już omawiałem początek jednego z jej filmów. Ale ten to jest... Zobaczycie.
nie pokazał się nawet na gali Fame dwadzieścia dwa, a i sama federacja zgodnie z moimi
Po, pokazał się, był, był na tej gali. Był na tej gali, było nagranie, jak widać, że on sobie tam łazi, tylko publicznie gdzieś tam nie wyłaził na, na scenę i tak dalej.
informacjami mocno odczuła skutki publikacji Sylwestra Wardęgi. Od prawie dwóch tygodni ludzie czekają na jakąś odpowiedź ze strony Michała Barona, bo zarzuty są naprawdę bardzo poważne. Sylwester natomiast w tym czasie
Ale jakie zarzuty bardzo poważne? Większość z tego to i tak wszyscy widzieli. E, jedyne co, no to co, że się okazuje, że jednak dokonał y, czynu P D owskiego. Nie jest P D F-em, ale czyn P D owski, czyli poniżej wieku zgody osobie, czyli poniżej, poniżej piętnastego roku, wysłał e, rzeczy dla dorosłych, o tak to określmy.
niemal codziennie organizuje live streamy, na których to jeszcze bardziej rozszerza poszczególne wątki i dorzuca ludziom nowe informacje, a z kolei na swoim kanale nadawczym na Instagramie publikuje zapisy dotychczas niedostępnych dla opinii publicznej nagrań, z których to dowiedzieliśmy się między innymi, że Boxdel kontaktował się
Obserwuję dwie osoby. I screeny. A i właśnie, na, albo na przykład z tą Olciaks, albo z, właśnie, a propos jeszcze Bąbela, bo ja, ja ogólnie myślałem nad tym, żeby film taki nagrać ze wszystkimi tymi do, takimi dowodami, ze wstawkami, pokazać właśnie tego zachowania. Zobacz, na przykład ta głosówka, co nagrał. Pamiętacie z tą Olciaks, o, my się dogadaliśmy, bla, bla, bla i tak dalej, taki zbity pies siedzi, no nie? To wszystko było dawane. Zobacz, w tym momencie, kiedy on z nią tamto nagrywa, on mówi, że ona jest chora psychicznie, że jest wariatka i tak dalej. A tutaj nie, no dogadaliśmy się, prawda? E, takie teksty. Albo sam fakt, że nagrał dwa filmy, e, namówił Dubiela, żeby wypuścił swój, ale to super film, bardzo dobry i Miał przygotowane dwa. Psychopata nie, nie ma, nie ma empatii w sobie, nie wie, jak ludzie na co będą reagować, więc on miał dwa filmy. Jeden film taki ckliwy, taki jak dubielowy, że tak powiem, a drugi ten bardziej taki merytoryczny bym to nazwał, albo bardziej taki logiczny. Bardziej psychopatyczny, o, może <laughs> nawet tak bym określił. I tamten lepiej się przyjął, no nie? Gdzie on taki z werwą, że taki bardziej pewny siebie, nie, nie jakiś użalający się nad sobą, ciekawe, nie? Nawet ten, ten, ten krót, krótka wstawka, co on dawał na Instagramie, fame w serduszku, to udawane wszystko było, gościu, rozumiesz? Przecież on doskonale wiedział, że z żadnego fejmu nie będzie wywalony.
Się ze Stu dwa tygodnie przed Pandorą i twierdził w tych rozmowach, że nic mu nie wiadomo o jakichkolwiek
To wszystko była gra na emocjach, okej? Manipulacja ludźmi.
występkach Bartona. Usłyszeliśmy też dokładny zapis rozmowy, na której to BOXDEL groził Wardędze śmiercią.
Psychopata to jest.
Muszę zbudować budżet na ciebie, bo za miesiąc w Karol kosztuje trzydzieści milionów.
No, budżet na ciebie muszę zebrać.
A ile tak naprawdę kosztuje za kogoś?
piętnaście koła?
piętnaście tylko?
Ukrainiec. Z Charkowa.
Ukrainiec z Charkowa.
Wyeliminowanie ciebie to nie jest w ogóle ten, bo to nikt by nie przyszedł do ciebie, nie? To jedziesz do galerii czy coś. Nawet na parkingu w podziemnym. Garaż podziemny jakiś chuj, ten, tam ci wbija.
A ty patrzysz czasem w lusterko, czy nikt za tobą nie jeździ?
Ja nie muszę.
Nie musisz.
Nie.
To zresztą jest nagranie, które wyjątkowo mocno wstrząsnęło internautami. Oprócz tego Sylwester zapostował screena, na którym widzimy, że BOXDEL niedługo po słynnym już wywiadzie Olciak usiłował szukać na nią brudów, by ją zdyskredytować. W tle tego wszystkiego toczy się jeszcze duże śledztwo wokół informacji, które ma na temat Boxdela posiadać szalony reporter.
O, widzisz? Rudu szukał, no właśnie to.
Jeżeli wierzyć słowom Sylwestra Wardęgi, to pewne informacje, które zostały wycięte jakiś czas temu z wywiadu szalonego reportera z Boxdelem, są na tyle mocno obciążające Michała Barona, że ten mógłby nawet pójść za nie do więzienia. Internauci, szukając informacji w tym temacie, wysnuli teorię rzekomego wypadku samochodowego z udziałem Michała Barona, który miał mieć miejsce w dwa tysiące siedemnastym roku, ale są to na razie niepotwierdzone teorie, więc w materiale stricte newsowym nie będę tutaj ich poruszał.
O tym też wspomniałem. Tak. No właśnie, to jest, ja generalnie powiedziałem o tym, no nie, że to jest taka teoria. Zresztą były dwie teorie, jedna mniej wiarygodna, druga bardziej. Jedna mniej wiarygodna, że był jakiś wypadek i że niby ktoś gdzieś, że niby sprawca uciekł. Eee, znaczy, znaczy je, taka, że my, ktoś tam niby zginął, że niby kierowca i tak dalej. A drugie, że sprawca uciekł, no nie? W tej drugiej to widać, że rejestracja tego samochodu, co miał Bąbel, bo było widać, no gdzieś tam on miał na swoim kanale film, było widać tą rejestrację jego samochodu, jak sprawdziło się rejestrację, to były pewne dziwne takie opinie z dwa tysiące osiemnastego, siedemnastego, że psychopata czy coś, że jakieś dziwne akcje. I pytanie, czy to Bąbel jeździł, czy to jakiś znajomy, czy ktokolwiek, no nie, bo tam ciężko stwierdzić, tam nikt nie pisze, kto to tak naprawdę był tym kierowcą, a ludzie, te, którzy to pisali, niekoniecznie muszą też wiedzieć, no nie? No ale co ciekawe, że jest jakiś tam wypadek, później dwa dni, jak, jakoś dwa dni później jest news i chwilę później ten samochód jest wyrejestrowany, ten jego. Więc to ciekawy zbieg okoliczności bym nazwał, no nie? Nie ma tu jakiegoś mega potwierdzenia, czy to na pewno, kto, bla, bla, bla i tak dalej. No ale to myślę, że ciekawe. Ciekawe, co tam na przykład ten szalony reporter, co Bąbel nam opowiadał.
I że tam do prokuratury on teraz miał zeznawać, te nagranie oryginalne, żeby dostarczyć.
Natomiast dywagacje wokół tych teorii podjęliśmy sobie na kanale Zgrzyt. Gorąco Was zapraszam, żebyście sobie obejrzeli ten odcinek, gdzie z Rewo o tym mówiliśmy.
No.
Ważną informacją w tej sprawie natomiast jest to, że Sylwestrowi udało się doprowadzić do kontaktu szalonego reportera z prokuratorem, który prowadzi sprawę Pandora Gate i choć musiał Tomka Matysiaka wziąć podstępem, to najważniejsze, że odpowiednie organy szczegółowo zbadają tę sprawę. W tym momencie cały czas czekamy na
Ale to też jest menda ten, ten Matysiak, nie? Ale to kolejny przestępca. Zobaczcie, w tych wszystkich galach freak fightowych. No nie? Przestępcy, byli przestępcy, prawilniaki, patusy, trzysta cztery. Takich ludzi biorą. Patologia. Okno Overtona, Overtona patologii cały czas się powiększa, gdzie patologia jest normalizowana, staje się normą, a norma, czyli jakieś normalne, moralne zachowania stają się skrajne, stają się marginesem. I jeśli ty jesteś moralny i na przykład chcesz zgłosić, o, sześćdziesiąt, o, w ogóle ciebie trzeba skancelować, ebać i tak dalej, nie?
kolejny ruch Boxdela, a także Federacji Fame, która to mocno nabrała wody w usta. Natomiast pomimo braku dużej odpowiedzi ze strony Boxdela oraz Federacji,
O, jeśli chodzi o te dziki, co tu widać, to szkoda, że ja nie mam współpracy. Wystarczyłoby mi, żebym na przykład współpracę z tym jednym, bo to jest, wszystko tam ma zero, no nie? I dosłownie smakuje tak jak jabłko takie zielone, takie co ja lubię, twarde.
otrzymaliśmy z obozu włodarza szereg pojedynczych informacji, które to mają zapowiadać jego odpowiedź.
Kwaśne takie. Kwaśne jabłko.
Michał Baron wysłał do Sylwestra Wardęgi kilka prywatnych wiadomości, które to druid zacytował na streamie.
Mm.
Najpierw napisał do Wardęgi słowo zagrajmy, sugerując, że podejmuje rękawice.
Dobra, ostatnie wrzucił, ostatnio co wrzucał, um, jeśli chodzi o Bombela na swojego Instagrama, to no Wardęga twierdzi, że to jest farmazon. Mm, czy jest to farmazon, to nie wiem. No ale jest, e, to tam stwierdził na swojej storce, że do Wardęgi jego była, bo najwyraźniej już z nim nie jest, Kołako-, pani Kołakowska, że zadzwoniła, a że Wardęga w tym momencie wziął, tutaj ja mam, mam to screena, tutaj, no nie. Pamiętam, jak byłem w szoku, kiedy w, Amster- w ambasadzie, chciałem powiedzieć w Amsterdamie, zadzwonio, zadzwoniła do Wardęgi Monika, jego ówczesna partnerka, nie ma partnerski, partnerstwa, czyli co, już nie jest ówczesną, czy chyba, że dalej jest, on tak to ujął, no nie wiem. A on zamiast odebrać, najpierw wyciągnął dyktafon, odpalił nagrywanie, a dopiero później nacisnął zieloną słuchawkę. I prawda boli, jak widać. To bardzo zirytowało Wardęgę i tam on na streamie mówi, na, wyzwał Bombela od różnych, że skurczysyn, tak mówiąc w skrócie, a później powiedział, nie, nie dam się sprowokować. No gościu, przecież to twoja reakcja pokazała, że dałeś się sprowokować. <laughs> Okej? Nie, że to niby farmazon. I on mówił, i Wardęga mówi, że może pokaże, w jaki sposób on nagrywa. Ale wiesz, Wardęga, można mieć różne sposoby na nagrywanie. Można wyciągnąć dyktafon faktyczny, jakiś e, Oddzielne urządzenie, można włączyć na komórce sobie dyktafon, żeby nagrywało. No, różne są metody. Albo włożyć rękę do kieszeni, coś tam nacisnąć sobie, udając, że niby tam nic nie masz. Też można tak zrobić. No, różne są sposoby, prawda? Albo mieć we włosach. Ty masz tutaj taki kok, on ma tutaj taki kok, no nie? Równie dobrze we włosy możesz sobie coś wsadzić i cały czas nagrywać, więc...
I całą tą aferę traktuje jako pojedynek, który ma do stoczenia, a jakiś czas później dodał, że Sylwester uruchomił jego najpotężniejszą, nieznaną dotąd nikomu wersję, ponieważ Boxdel ma już nie mieć nic do stracenia. Gdzieś obok tego wszystkiego mocno uaktywnili się Natan Marcoń, Amadeusz Ferrari czy nawet Jacek Murański, których wielu internautów ustawia w jednym obozie z Boxdelem w związku z mocnymi powiązaniami wizerunkowymi, a także plotkami, które mówiły o zupełnie nowej federacji, którą Boxdel miał odpalać wraz z Amadeuszem Ferrarim właśnie, a Natan Marcoń i Jacek Murański mieli być jednymi z jej głównych bohaterów. Patrząc na to, w jaki sposób daną aferę komentują ci trzej panowie, wiele osób połączyło kropki i traktuje ich działania jako mające na celu wsparcie wizerunkowo Boxdela.
Ta.
Muran na swoich storiesach atakuje i wyzywa Wardęgę, Amadeusz Ferrari mocno hypuje film Boxdela i zachęca na wywiadach do wstrzemięźliwości w ocenie włodarza Fame.
Może. Ta.
Natan Marcoń natomiast zrobił się wyjątkowo aktywny w temacie publikowania nieznanych wcześniej nagrań i informacji dotyczących różnych innych osób z branży. W ten sposób między innymi rykoszetem
Tak, że dostało się... No dobra, jeśli chodzi o Isaaca, wspominałem. Tutaj wywlekanie jego jakichś tam prywatnych rzeczy, to mówię, to jest wręcz oczywiste, że facet na, na, na takim levelu, na takim poziomie co Isaac, czy gdzieś tam jakieś większe pieniądze, większa rozpoznawalność, ma większe branie i będzie zdradzać. Tak czy siak będzie zdradzać, no. Ty myślisz, że, że tam wszyscy oni są czyści? No nie, no. Jak znasz męską naturę, kobiecą naturę, rozumiesz pewne rzeczy, nie dziwi cię to. I obiety, tym bardziej, że kobiety chcą być z mężczyzną, z którym chcą być inne kobiety, a inni mężczyźni chcą nim być. No. No mi się wydaje, że Isaac jest takim kolesiem, gdzie jest dużo facetów, którzy by myśleli sobie, o, ale by chciałbym być na, na takiej pozycji jak on, czy co, no nie?
w całej sprawie dostał Izak, który to natomiast rzeczywiście miał dopuścić się czegoś niemoralnego.
Wie, wiesz, jak imponuje laskom, że, e, <laughs> że jesteś facetem. Spójrz na takiego Roberta Patusa na przykład. Laskom to ba- bardzo imponuje, że ty jesteś na tyle rozpoznawalny, że w sytuacji, kiedy ona jest z tobą, idzie gdzieś, to że ludzie bardziej patrzą się na ciebie, a nie na nią, bo ona zwykle jest przyzwyczajona, że to na nią chłopy non-stop się wlapiają, wgapiają i ją pożerają wzrokiem. A tu raptem to ty zbierasz całą uwagę. I to męską i w ogóle praktycznie wszystkich dookoła, rozumiesz?
Jak wynika ze screenów opublikowanych przez Natana Marconia, Piotr Izak Skowyrski
No tutaj. I patrz, to, że, on, że tam było, to tam było to więcej niż tutaj Isaac niech nie ściemnia, zobacz. Ale dziś cię nie ma, bla, bla, bla. Mam nadzieję, no bo już miałem dużo ust, dużo. Tutaj, że usta sobie powiększała. Dobrze, że nas tam nie złapali, jak byliśmy pogrążeni w rozmowie. Pogrążeni w rozmowie. Tutaj serio nie wyłapujecie takiego ironicznego napisania pogrążeni w rozmowie. Te pogrążenie w rozmowie to było, że wiesz, o, tu się mizianko było, całuski, wiesz, macanko i tak dalej. To jest te pogrążenie w rozmowie, no. Bo, bo niby czemu mówił, czemu miałby powiedzieć, dobrze, że nas tam nie złapali, no.
A coś złego w, w, po prostu w zwykłej rozmowie, że strach, żeby ktoś złapał nas na rozmowie. No co to rozmawiać z ludźmi nie można? Ewidentnie tu nie chodzi o rozmowę, tylko o coś więcej. Pewnie język też brał w tym udział, ale to nie była rozmowa per se, nie?
Miał w nieco nieodpowiedni sposób flirtować z jedną z dziewczyn z planu Goats, między innymi w wiadomościach na Messengerze.
No.
Biorąc pod uwagę, że Piotrek posiada żonę i dziecko, jest to na pewno zachowanie nieładne i zostawia pewną rysę na wizerunku family friendly
No i co z tego? Nie ma to znaczenia. Nie, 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 nie. Z mojej perspektywy bardziej ludzki jest. No nie, bo tak, to był jakiś taka, nazwijmy to ikona streamingu, ikona C S A polskiego, bla, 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 no nie? Taki gdzieś ponad tym się ludziom wydawał. Nie mówię, że wszystkim, tylko na pewno w, w oczach jakichś ludzi to on taki idealny, o jaki wspaniały, no nie?
streamera, ze strony którego pojawiło się kilka statementów w tym temacie. Najpierw Izak napisał,
Ja nie uważam, że on nie powinien się w ogóle nikomu tłumaczyć ani przepraszać. Jeśli on kogoś powinien już przeprosić, to swoją żonę i tyle. I, ze, i między sobą tam się dogadać. I, i mówię, kobieta zawsze lepiej wychodzi na tym, jak facetowi wy-, wybacza, a facet zawsze lepiej wychodzi, jak, jak laskę zostawia. Ona jak zostanie z nim, a on jak ją zostawia, kiedy ona zdradza, nie?
że żałuje udziału w Goats, ponieważ
No sorry, taki klimat, no po prostu, no. To nie jest symetryczne.
chciał się rozwinąć, a teraz jest oskarżany o rzeczy, które nie miały miejsca. Dodając, że jest
Jeśli rozumiesz jeszcze mechanizmy, jakie wpływają na pewne zachowania w tej, w tej płci, jeśli rozumiesz hormony, działanie tych hormonów na nią, na niego, no to rozumiesz takie rzeczy. Zobacz, na przykład tak jak mówiłem z tą psychopatią u kobiet, że nawet może być niedoszacowana pięciokrotnie, no bo kto by pomyślał, że osoba, która ma inną budowę, inne poziomy hormonów, inne, inne połączenia między półkulami mózgowymi, no nie? Kto, któż by mógłby wpaść na to, że jej psychopatia to nie jest taka sama jak męska psychopatia, że obieca i męska